Bardzo miło mi powitać Państwa i mojego gościa, znanego już Państwu, naszym słuchaczom i widzom, eksperta od języka, pan Artur Firlej, doktorant z Instytutu Filologii Słowiańskiej na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego, językoznawca z zamiłowania i wykształcenia. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry.
To jest precedens, że ja nie wiem, czy pan zauważył, mam takie duże kartki. Pomyślałam sobie, że duża kartka jest adekwatna do, do naszej rozmowy, ponieważ pan jest językoznawcą, więc trzeba mieć dużo przestrzeni, żeby pisać.
Tak. Tak, i to jeszcze w kolorze żółtym.
Jeszcze w takim kolorze szczególnym, tak.
Tak.
O czym dzisiaj będziemy rozmawiali?
Najpierw powinniśmy odpowiedzieć chyba na mail, który dotarł do, do nas od jednego słuchacza.
Ach tak, dziękuję, że pan mi przypomniał. Proszę państwa, dziękujemy za wszystkie maile i telefony, bo też telefoniczne rozmowy odbywają się po naszych spotkaniach, bo to świadczy o tym, że państwo są zainteresowani językiem polskim, a zwłaszcza językiem, który brzmi i ładnie, i poprawnie, o co dba pan Artur, więc opowiedzmy o jednym z maili, który chyba najbardziej nas zainteresował.
Tak, rzeczywiście, jeden z słuchaczy, pan Jakub, zapytał nas, czy wyrażenia precedensowy i bezprecedensowy, czy to są wyrażenia synonimiczne.
Wydaje mi się, że najczęściej termin precedens, precedensowy, bezprecedensowy jest używany przez prawników, chociaż nie tylko oczywiście.
Tak, rzeczywiście, to jest termin, który jest w naukach prawnych używany. Ale może zanim to najpierw wyjaśnię, czym jest w ogóle precedens.
Mhm.
Tak, bo precedens to jest właściwie słowo z łaciny, które oznacza precedere, czyli właśnie iść na przedzie, poprzedzać coś.
Mhm. Być pierwszym?
Być pierwszym, tak. Czyli znaczenie tego słowa, przypadek, który poprzedzał inną, bardzo podobną sytuację.
Tak, to brzmi logicznie, <laughs> muszę powiedzieć, chociaż może być takie mylące dla kogoś, kto na przykład nie zna terminów prawniczych albo, albo to słowo jest mu po prostu nieznane z racji tego, że jest rzadko używane, bo, bo to nie jest słowo często używane, prawda?
Najczęściej używają go prawnicy i spotykamy się właśnie z tym słowem w dziedzinie prawa. I teraz tak, tutaj no, w dziedzinie prawa oznacza precedens wyrok sądu, który jakby wpływa na sposób orzekania w kolejnych sprawach, które są bardzo podobne. To słowo ma spore znaczenie właśnie na przykład w anglosaskim systemie prawnym.
Mhm.
No i teraz skoro precedens to jest to pierwsze wystąpienie sytuacji, no to właśnie słuchacz pyta, czy precedens i bezprecedensowy, te dwa określenia, czy to są wyrażenia synonimiczne.
I jaka jest pana odpowiedź?
I tak i nie.
Mhm.
Kwestia tu jest zakresu użycia, to znaczy one są rzeczywiście zbliżone ze sobą znaczeniowo, ale jest pewna subtelna różnica, którą, jak wydaje mi się, pan Jakub właśnie wyczuwa ją. Dlatego o to zapytał.
Bo, bo mnie się wydaje, że bezprecedensowe, zdarzenie bezprecedensowe jednocześnie jest precedensem.
Tak, pod warunkiem, że nie mówimy o tym terminie w naukach prawnych.
A, w takim codziennym życiu, no tak.
Mhm. Dlatego właśnie te wyrazy są rzeczywiście podobne do, so-, do siebie znaczeniowo, natomiast y, zakresy ich użycia się różnią. Precedens to jest po prostu działanie po raz pierwszy, tak? Czyli podkreślamy, że później będzie to jakiś wzorzec, jakiś punkt odniesienia dla kolejnych działań.
Czyli już precedens był i dalej możemy robić te same rzeczy.
Właśnie. Tak jest. Tak. A działanie bezprecedensowe to takie, dla którego ten wzór nie istniał wcześniej.
No ale to działanie się staje precedensem, czyż nie?
No właśnie, nie tyle, że będzie to wzór na przyszłość, ale że pierwszy raz w ogóle wystąpiło.
Mhm. Czyli precedens.
Tak.
No to dogadaliśmy się. To w zasadzie teraz rozumiemy te wątpliwości pana Jakuba, prawda? Naszego.
Rzeczywiście, ale to znaczy, że ma wysoką świadomość językową, jeżeli tak subtelną różnicę był w stanie wyłapać.
Tak.
Na czym ona polega? Może jeszcze raz, żeby to wybrzmiało lepiej.
Jasne. Nigdy dość.
Tak, w znaczeniu ogólnym decyzje, sytuacje, jakieś wydarzenia, one mogą być precedensowe. I równie dobrze właśnie decyzje, sytuacje, wydarzenia możemy określić jako bezprecedensowe. To są wyrażenia synonimiczne.
Tak.
Natomiast wyroki sądu albo sprawy karne, one mogą być precedensowe, ale tu już nie możemy powiedzieć, że są bez precedensu.
Język prawniczy jest bardzo matematyczny, prawda? Jest bardzo ścisły, a w tym naszym języku, nawet pięknym i poprawnym, jest miejsce na dowolności.
Tak. Mhm. Tak jest, czyli w polszczyźnie ogólnej właśnie decyzje, sytuacje mogą być i precedensowe, i bezprecedensowe, tak? Natomiast w naukach prawnych nie możemy zamiennie używać tego terminu. Wyroki i sprawy karne są tylko precedensowe, nie mogą być bezprecedensowe.
Bardzo panu dziękuję, jak pan to klarownie wytłumaczył. Czyli jedno jest pewne, że nasza, jakkolwiek precedensem jest to, że mamy duże karteczki, to nasze spotkanie nie jest bezprecedensowe.
Owszem? Nie jest.
Nie jest.
I to, co pani lubi najbardziej, czyli egzemplifikację, tak? Tego, o czym powiedziałem.
Tak, tak.
Rozprawa ma charakter precedensowy. Poprawne użycie tego słowa.
W świecie prawa.
Tak. Był to wyrok precedensowy też, jak najbardziej.
W języku prawniczym.
Mhm. A na przykład efektem tego incydentu był bezprecedensowy bojkot audycji ze strony polityków, na przykład naszej. Tutaj możemy powiedzieć, że jest to zarówno precedens, jak i zdarzenie bezprecedensowe.
Czy można, można o tym powiedzieć, o tym drugim przykładzie, że to jest język literacki?
Ogólny, polszczyzna ogólna.
Polszczyzna ogólna.
Tak.
Mhm. Nie dość, że to bardzo klarownie wybrzmiało, to co pan powiedział. Chciałam się dowiedzieć, przy następnym spotkaniu zajmiemy się czymś, do czego się tak już zbieramy tyle tygodni. Co to będzie?
Tak, to prawda. Po raz pierwszy możemy słuchaczom powiedzieć, prawda, o czym będziemy rozmawiać.
Proszę zdradzić. Tak.
No myślę, że teraz moglibyśmy się zająć pragmatyką, czyli językiem w użyciu.
Czyli przechodzimy w duży, duży kolejny dział pragmatyka, tak?
Tak, pragmatyka.
Języka.
Czym jest pragmatyka? Najprościej mówiąc, pragmatyka bada sposób użycia języka jako narzędzia porozumiewania się.
Bada cel takiego użycia, bada skuteczność tego użycia.
Nawet jeśli to jest używane błędnie, tak? Czy niekoniecznie?
Tak, tak.
I wtedy ta nasza często wspominana komisja zmienia błędnie na bezbłędnie, tak?
No tutaj pani o bardzo ciekawą rzecz zahaczyła, bo sedno tej nauki, czyli pragmatyki, czy nawet pragmalingwistyki, bo w tej chwili już się mówi o pragmatyce lingwistycznej, tak? Oddaje chyba najlepiej niemiecka nazwa. Mianowicie Grammatik der Höflichkeit.
Mhm, to wszyscy zrozumieją.
<laughs> Z pewnością. Czyli gramatyka grzeczności. Gramatyka uprzejmości.
Nie ma takiego terminu w języku polskim?
No właśnie mamy pragmatykę, tak? Która bada gramatykę grzeczności i w ogóle grzeczność językową, tak?
Pragmatyka.
Czy savoir-vivre językowy.
Mhm.
Tłumacząc języka niemieckiego, tak jako gramatykę grzeczności. Jeżeli ktoś słyszy w Polsce gramatyka, no to zaraz się otrząsa, prawda, i, i z takim obrzydzeniem, a przecież no, używane przez nas formy gramatyczne, one decydują o tym, jak my jesteśmy postrzegani.
Tak, tak.
I można powiedzieć, że różnice gramatyczne są odzwierciedleniem też różnic kulturowych.
Czyli daj to, albo byłby pan łaskaw mi to podać, prawda?
Właśnie, to jeden z przykładów.
Taka ocena człowieka, który posługuje się językiem w różny sposób.
Tak. Tak, i rzeczywiście w formie grzeczności, w formach grzecznościowych w ogóle na przykład kryje się bardzo dużo pułapek językowych, bo yy, to słynne wyrażenie państwo, tak, szanowni państwo, no to przecież ono nie określa płci osób, do których się zwracamy.
Mhm. No i gdzie tu jest pułapka?
No, na przykład kiedy pojedziemy właśnie do Niemiec.
Ach, rozumiem.
Tam taka sytuacja jest w ogóle niemożliwa. Tam nie ma form, które są neutralne płciowo.
Mhm.
Niemcy powiedzą Sehr geehrte Damen und Herren, czyli szanowni panie i panowie, tak?
Ale jest pan pewien, że chcemy z naszym programem wychodzić poza granice naszego kraju?
Na razie tylko nakreśliłem, czym się ta nauka zajmuje, a właśnie te różnice kulturowe tutaj są takim sednem tego, tej nauki.
Jako ciekawostka. Mhm.
Jeszcze taka refleksja mnie naszła. Platon kiedyś powiedział, że słowa są wytworami, które informują nas o rzeczach. Ale aby zostać dobrze zrozumianym, wydaje mi się, trzeba znać te wszystkie reguły, które obowiązują w danej społeczności.
Mhm.
Dlatego pragmatyka czy pragmalingwistyka, mówiąc szerzej, jest tak istotna i tak ważna.
Czyli praktyczne używanie języka, żebyśmy cele osiągali, tak?
Brawo, praktyczne używanie języka, tak.
Mhm.
Pragmatyka właśnie bada użycie języka, żeby osiągnąć właściwy cel, żeby zostać dobrze zrozumianym. Skutecznie.
To żebym została dobrze zrozumianą, to muszę powiedzieć, że nie mogę się doczekać już następnego programu w takim razie.
Ja również.
Artur Firlej, doktorant z Instytutu Filologii Słowiańskiej na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jak już powiedziałam, językoznawca z zamiłowania i z wykształcenia. Dziękuję panie Arturze bardzo.
Dziękuję bardzo.